Jak zachować taki pokój, kiedy atakują nas pokusy szatańskie, kiedy szatan nas nawałnicą swoją atakuje? Ojciec Pio ma bardzo dobrą radę, którą wziął od świętego Pawła. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski, Salve Maria. Ten kanał jest po to, abyśmy poznali Ojca Pio, tego wielkiego świętego, abyśmy otrzymali od niego łaski. Dlatego też pomóż nam zdobywać duszę, zostań podopiecznym Ojca Pio. Za podopiecznych Ojca Pio co tydzień jest odprawiana msza święta o łaski za wstawiennictwem tego świętego. E, najbliższa jest czternastego. Jeżeli chcecie wejść w intencję tej mszy świętej, to zostawcie w komentarzach swoje intencje. E, czy też zasubskrybujcie kanał, wtedy wejdziecie do wasze imiona w intencję tej mszy świętej. A jeżeli chcecie wejść w cotygodniową taką mszę świętą, to zostańcie podopiecznymi Ojca Pio. Więcej jest na informacji w komentarzu, w opisie i tam jest też link. A temat, no piękny, ważny, no bo jak sobie radzić z pokusami? Czy pokusy to nie jest jakaś kara, którą Pan Bóg na nas zsyła? Co to jest? Po co to wszystko jest? Nie można było stworzyć takiego ciepłego życia. Pan Bóg chce, żebyśmy byli de facto zdobywcami, rycerzami wręcz, tak można powiedzieć. Potem nam daje różne e, wyzwania. O. Proszę zaufać bezgranicznie Bożej dobroci, a im silniejszy nieprzyjaciel będzie wzmagał ataki przeciw wam, z tym większą ufnością należy spoczywać na piersi boskiego oblubieńca, który nigdy nie pozwoli was pokonać. Sam Bóg zapewnił nas o tym w Piśmie Świętym. Wierny jest Bóg i nie dozwoli was kusić ponad to, co potraficie znieść. Lecz zsyłając pokusę, równocześnie wskaże sposób jej pokonania, abyście mogli przetrwać. Wmawiać sobie, że jest inaczej, to niewierność. Niech Bóg chroni nas, abyśmy nie popadli w taką potworność. Święty Paweł także niepokoił się i prosił o uwolnienie od ciężkiej próby cielesnej. Poważnie obawiał się, że ulegnie pokusie, a czy nie zostało mu dane zapewnienie, że pomoc łaski zawsze będzie wystarczająca? On dostał zapewnienie. Nasz nieprzyjaciel knujący przeciwko nam chce was przekonać, że jest odwrotnie. Ale proszę pogardzać i w nim w imię Jezusa i śmiać się z niego głośno. To najlepszy sposób na to, aby się wycofał. On jest mocny w obliczu słabych, ale tchórzy wobec tych, co stawiają mu czoła z bronią w ręku.
Bójcie się, ale świętą bojaźnią, to znaczy taką, która nigdy nie jest oderwana od miłości. Kiedy obie, bojaźń i miłość, są zjednoczone jak dwie siostry, podają sobie ręce, by podtrzymywać się nawzajem i pewnie podążać drogami Pana. Piękne słowa Ojca Pio. Jak ważna jest ta bojaźń. On mówi tak, proszę bezgranicznie zaufać Bożej dobroci. Im silniejszy nieprzyjaciel będzie wzmagał ataki przeciw wam, to jest ważne właśnie. Ufajmy. To jest pierwsza rada Ojca Pio. Zawsze ufać Bożej dobroci. Zawsze ufać w tą opiekę Bożą. W to, że Pan Bóg nami się opiekuje, nami się troszczy. Pomoże nam w tych problemach, w tych próbach, które przechodzimy w życiu. W tych problemach. Na pewno ty masz, ja też mam. Każdy z nas ma i trzeba właśnie tutaj bardzo mocno ufać. Im więcej ufasz, tym więcej łask otrzymasz. Myślę, że przerobimy sobie kiedyś tutaj na kanale taką książkę o zaufaniu. Bardzo ważna książka e, tego francuskiego kapłana i tam jest bardzo to pięknie opisane. Właśnie zaufanie to jest taka wzmocniona nadzieja. A więc ufać Bogu to jest pomimo jakichś różnych prób, pomimo tego ja wciąż ufam. Nawet był taki święty, który sobie wyobraź, przechodził raz próbę, był porwany przez bandytów. Tam chyba w karocy był porwany, a on zachował całkowity pokój. I później co wyszło? On mówił tak, jak ty zachowałeś ten pokój? No, no jak to? Po prostu im bardziej była sytuacja niemożliwa do rozwiązania, tym bardziej ja ufałem. I tak samo dzisiaj widzimy, na świecie coraz większy jest ten ryk diabelski po prostu. Ryk szatański. Też chaos, jaki się tworzy na świecie. Ufajmy. Ufajmy w rękę Matki Bożej, w rękę, która mówi przecież, że niepokalane jej serce za, zatriumfuje. Nie łudźmy się. To nie znaczy, że nie będziemy cierpieć, że nie będziemy potrzebowali oczyszczenia. Ja potrzebuję oczyszczenia. Myślę, że ty też. Potrzebujemy tego oczyszczenia, aby wejść do, do tego zapowiedzianego triumfu niepokalanego serca. Jakże to jest też piękna zapowiedź. Ojciec Pio tutaj właśnie bardzo mocno mówi, proszę zaufać bezgranicznie. Nie mieć żadnej granicy, mieć żadnego ograniczenia. Jakiegoś tutaj, jakieś tutaj, często chcemy no trochę zaufać. Tak, tak trochę zaufam, a później tak już nie będę ufał. Nie. Bezgranicznie zaufać Bożej dobroci. Ojciec Pio kolejny raz nam powtarza, Bóg jest dobry. Bóg jest dobry, jeżeli coś dopuszcza dla ciebie, coś daje tobie, to ze względu na twoją duszę. Jemu najbardziej zależy na twojej duszy.
Co dalej mówi? A z, z tym większą ufnością należy spoczywać na piersi boskiego oblubieńca, który nigdy nie pozwoli was pokonać, kiedy zmagają się ataki szatana. Co jest ważne, ofiarować akty miłości do Boga, ofiarować akty wiary, ufności, zaufania. Też jeżeli jest jakaś pokusa, uciekać od tej sytuacji. A jeżeli już nas dopada szatan, chce nas tego uciekać, ale też właśnie ufać Bożej dobroci. Ufać Bożej dobroci, się śmiać, jak później ojciec Pio mówi też. Bo z Bogiem jesteśmy silni. To jest największa siła, jaką posiadamy. Pan Bóg. To jest ciekawe, taka, taka kuriozalna sprawa. Ostatnio miałem to właśnie na tych rekolekcjach, które przeżywałem tam na Nowy Rok, że siła człowieka jest tak duża, jest to jest kuriozalne, że szatan jest słaby i silny zarazem. I człowiek jest silny i słaby. To wszystko zależy de facto od nabożeństwa, jakie ten człowiek ma do Matki Bożej. Im masz większe nabożeństwo do Matki Bożej, do Ojca Pio, do świętych, tym więcej silny jesteś. I na odwrót, im mniejsze masz, tym łatwiej szatan się pokona. Bo nie mamy tej liny, której się trzymamy. Idziemy na górę po prostu. Idziemy po stromych górach, po stromych <laughs> szczytach i potrzebujemy tej liny, która nas podtrzymuje z góry po prostu, którą chwytamy po prostu. Sam Bóg zapewnił nas o tym w Piśmie Świętym. Co jest ważne, to jest zapewnienie świętego Pawła. To jest zapewnienie, jakie Pan Bóg dał świętemu Pawłowi, tak jakby daje też nam, każdemu z nas, tobie, mnie. To jest bardzo ważne, to jest zapewnienie. To nie jest jakaś tam jednemu damy, drugiemu nie damy. Każdy to ma. Ważna sprawa. Wierny jest Bóg i nie dozwoli was kusić ponad to, co potraficie znieść. Lecz zsyłając pokusę równocześnie wskaże sposób jej pokonania, abyście mogli przetrwać. To pokazuje, Pan Bóg jest wierny, nie dozwoli nas kusić ponad nasze siły. I wskazuje nam drogę jej pokonania. Trzeba być otwartym na te natchnienia Boże. Trzeba być otwartym. Często może być natchnienie do modlitwy, do jakiegoś aktu skruchy, do, do czegoś naprawdę gorliwego. Ciekawe. Wmawiać sobie, że jest inaczej, to niewierność. Niech Bóg chroni nas, byśmy nie popadli w taką potworność. Wmawiać sobie, że jest inaczej, że Pan Bóg nas e, spuszcza na nas jakieś nie wiadomo co. Że ja jestem, nie, nie dam rady z tym sobie poradzić. Dasz. Dasz, tylko zaufaj. Zaufaj w Bożą dobroć. To jest zapewnienie po prostu. Pan Bóg daje też rozwiązanie, jak wyjść z tego. To jest bardzo mądre słowo po prostu ojca Pio.
Święty Paweł także niepokoił się i prosił o uwolnienie od ciężkiej próby cielesnej. Ciekawe, święty Paweł, apostoł narodów, to nie byle kto był. Miał próbę cielesną, przechodził. Poważnie obawiał się, że ulegnie pokusie, ale czy nie zostało mu dane zapewnienie, że pomoc łaski zawsze będzie wystarczająca? Otrzymuje święty Paweł zapewnienie, że pomoc łaski będzie wystarczająca, że tej łaski otrzyma. Im więcej się modlimy, im więcej prosimy Pana Boga z zaufaniem, z taką miłością, tym więcej też łask otrzymujemy. To jest zapewnienie. Nasz nieprzyjaciel knujący przeciwko nam chce was przekonać, że jest odwrotnie. Ale proszę pogardzać nim w imię Jezusa i śmiać się z niego głośno. To jest ciekawe. Ojciec Pio wręcz gardzi szatanem. No i tak, ojej, ojej, śmiać się z niego po prostu. Śmiać się z tego bałwana. Po prostu pajaca. Jak to inaczej <laughs> nazwać? Tak ojciec Pio nad niego mówi brzydal. Po prostu. Trzeba tak. To my jesteśmy dziećmi Bożymi. To my nie mamy się czego wstydzić. To my mamy po swojej stronie Pana Boga, Matkę Świętą, Pana Jezusa, wszystkich świętych, męczenników, rycerzy, krzyżowców, zakonników. To my czynimy dobro. To ten jest brzydalem po prostu. To ten jest ohydą. Jakby w błocie po prostu, jakiś ten aligator tam w bagnach. Tak to wygląda. I co ważne, nieprzyjaciel knujący przeciwko nam chce was przekonać, że jest odwrotnie. Że Pan Bóg właśnie na nas rzuca nie wiadomo co. To szataństwo jest po prostu. Szatańska pokusa, szatańskie wmawianie po prostu. Ja to widzę często, jak ludzie są zwiedzeni przez media, przez szatana też po prostu. Jak po prostu wmawiają sobie, że nie wiadomo, że Kościół czy księża to jest nie wiadomo co po prostu. Raz spotykam człowieka na ulicy, dyskutowaliśmy, a on mówi do mnie, Kościół to maszynka do pieniędzy. No ale nie wiem, ja, ja codziennie chodzę do kościoła, ty też pewnie, jeżeli chodzisz często do kościoła, ja tam nie muszę wpłacać za wejście. Każdy może wejść, każdy się może wyspowiadać, do spowiedzi nic nie płacę, przystępuję do Komunii Świętej, nic nie płacę. Czasem była <laughs> bieda w domu, no to też nie dawaliśmy koperty na kolędę i co? Nikt się krzywo nie popatrzył, nic z tego, nic nie było po prostu. Wręcz dotrzymywałem więcej od, od kościoła. A tutaj po prostu, jak może, to jest właśnie, tak diabeł oszukuje, wymyśla coś. Ja nie wiem, ludzie po prostu bez jakiejś logiki, bez jakiegoś takiego zastanowienia się, łykają to wszystko, jak pelikany po prostu. <laughs> Jak to powiedział kiedyś mój kolega. I my też nie łykajmy tych bzdur szatana o Panu Bogu. Nie powinniśmy. W życiu. Bo szatan to jest jedno. I zatruwa to naszą duszę, i zatruwa życie duchowe i przyszłość naszą. No jak to później?
Se radzi. To, co mamy w życiu, to jest właśnie piękny dar Boży. To jest piękny dar i dziękujmy za to zawsze. Śmiejmy się z szatana i nie, nie ufajmy temu brzydalowi, że niby Pan Bóg to jest, niby nas nie ochroni, niby nam nie pomoże. Szataństwo. To najlepszy sposób, to śmianie się, to śmianie się to najlepszy sposób na to, aby się wycofał. On jest mocny w obliczu słabych, ale tchórzy wobec tych, co stawiają mu czoła z bronią w ręku. Różaniec. Różańcem trzeba strzelać, ogień zaporowy. Trzeba strzelać. Bójcie się, ale świętą bojaźnią, bo znaczy to, znaczy taką, która nigdy nie jest oderwana od miłości. To jest prawdziwa bojaźń, że ja się boję obrazić Boga. Kiedy obie, bojaźń i miłość, są zjednoczone jak dwie siostry, podają sobie ręce i by podtrzymać się nawzajem, pewnie podążać drogami Pana. Co to jest bojaźń? Bojaźń to jest właśnie stawaj w obecności Bożej. Nie chcę się obrazić Boże. A chociaż Ciebie kocham. Nie boję się jakoś. Nie boję się nie ze strachu jakiegoś, nie, z miłości. To jest, trzeba to praktykować. To nie jest łatwe. Przez medytację, przez rozważania, przez modlitwę do Ojca Pio. Ale to jest piękne. Jak Ojciec Pio pokazuje nam, Bóg jest dobry. To jest najważniejsze, że zapamiętaj to sobie. Bóg jest dobry. Pomóżcie nam zdobywać duszę. Jeżeli chcecie, zostań podopiecznym Ojca Pia. Wszystkim podopiecznym dziękuję. Ostatnio w ogóle piękna historia. Cała rodzina została podopiecznym Ojca Pio. Stworzyliśmy list teraz. Wczoraj pan Maciej otwierał. Piękna sprawa po prostu. Pozdrawiam tu całą rodzinę. Już, ojej, zapomniałem nazwy i nazwiska, ale pozdrawiam, pomódlmy się za tą całą rodzinę. Tam oni chcą chyba cztery czy pięć medalików Ojca Pio, bo każdego trójka, chyba dzieci czy dwójka i ojciec i matka. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Prokopowicze chyba, czy jakoś tak. Piękna sprawa. <laughs> Ojej, nie powinienem mówić, bo to chyba RODO jest. Ojej, ale po prostu piękna sprawa. I ważne. Za podopiecznych właśnie wysyłałem wszystkich medalik z Ojcem Pio. Piękna sprawa i wiele innych prezentów. Trzeba tam wejść na tą stronę. W opisie, w opisie też jest piękna modlitwa. Zachęcam Was. Pomódlcie się tą modlitwą do Ojca Pio. Modlitwa właśnie o taką przemianę, o zaufanie, o, o takie zrozumienie Bożego planu. Może masz problemy, pokusy teraz przybywają. Pomódl się tą modlitwą. A teraz też wszyscy za wszystkich zdrowaś Maryjo. Proszę za mnie, pomódlcie się. Za wszystkich, co oglądają ten kanał, za podopiecznych Ojca Pio. Pomódlmy się. Sama Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E